Dziś na Komisji do Spraw Unii Europejskiej mieliśmy przegłosowywać uchwałę Prawa i Sprawiedliwości w sprawie wyjścia z paktu migracyjnego z uwagi na kwestię zagrożenia bezpieczeństwa Polski, jaka z tym paktem się wiąże. I co zrobiła pani przewodnicząca Agnieszka Pomaska? Wczoraj w nocy zwołała posiedzenie prezydium tejże komisji, na której poinformowała, że komisja z takim porządkiem obrad zostaje przeniesiona, no zgadnijcie na kiedy? Na czwartego czerwca tego roku, czyli po drugiej turze wyborów. No kto by się spodziewał? I powiedzcie mi, czy Donald Tusk, cała ta ekipa boją się tematu nielegalnej migracji, czy też nie? Czy będą jeść z ręki Niemiec, czy też będą gryźć tą rękę? No powiedzcie mi, jak myślicie, dlaczego taki kalendarz został przez panią Agnieszkę Pomaskę przygotowany? Wszystkiego dobrego, myślcie o tym, jak będziecie decydować o tym, czy chcecie Polski bezpiecznej, czy pełnej nielegalnych migrantów już za niecałe dwa tygodnie.